Kampania relokacji głazów, którą właśnie rozpoczęliśmy, jest kluczowa dla naszego projektu Baltica dwa, ze względu na to, że jest to bardzo ważny element przygotowania dna morza do dalszych prac związanych z kładzeniem kabli i wbijaniem fundamentów. Na tym etapie skupiamy się na relokacji głazów, których średnica wynosi ponad dwa metry, które potencjalnie mogą stanowić zagrożenie na dalszym etapie budowy.
Jesteśmy na pokładzie statku Olympic Electra, zakres prac którego polega na relokacji ponad dziesięciu tysięcy głazów z obszarów, na których później będziemy instalować kable podmorskie oraz fundamenty. Poza głazami relokować też będziemy inne przeszkody, na przykład liny stalowe oraz stare sieci rybackie. Średnio relokujemy sześćdziesiąt głazów dziennie.
So we're here on the back deck of the Olympic Electra, and behind me here you can see the boulder clearance tool, which is used to pick boulders up to in excess of two metres off of the seabed and out of the route on the Baltica two project. This tool works by, with hydraulics. So this tool is thruster controlled and it's launched by the A-frame down to water depths between eight metres and approximately fifty-five metres.
Planowany czas kampanii to około sześciu miesięcy. Jednostka jest wyposażona w zaawansowany sprzęt do prac podmorskich, który był sprawdzony na innych projektach offshore na całym świecie.